Cześć, ja nazywam się Artur Radomski i witam Cię na kanale Finansowa TV. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Finansowa TV. Dzisiaj chciałbym przedstawić to, co działo się w ubiegłym miesiącu w moim portfelu, publicznym portfelu dostępnym pod adresem finansowa.tv/portfel. Pod tym adresem standardowo macie wszystkie informacje, które są potrzebne. Przypomnę tylko, że jest to portfel publiczny, który prowadzę w ramach IKE w serwisie bossa.pl i dodatkowo oczywiście mam konto w Interactive Brokers i tam prowadzę snowball w dolarze amerykańskim. No więc na samym początku omówmy sobie to, co działo się na koncie IKE. Nie dokonywałem żadnych wpłat, również nie pojawiły się żadne zakupy, a więc stan tak właściwie niezmiennie to 6 akcji Mobruku i 2 akcje Ten Square Games. Oczywiście w Polsce już sezon dywidendowy prawie dobiega ku końcowi w tym roku i na następne dywidendy trzeba będzie poczekać do roku następnego, ponieważ obie spółki już dywidendy w tym roku wypłaciły, ale to nie przeszkadza temu, żeby śledzić to, co się w spółkach dzieje, a działo się naprawdę dużo w ostatnich kilku tygodniach. No więc jak widzicie teraz na ekranie, mój zysk, który obecnie notuję na akcjach, to 132 zł 80 groszy, ale jak dodamy do tego dywidendy, jest to 273 zł i 70 groszy. I co dosyć ważne, po ostatnich spadkach, które notowaliśmy na Mobruku, w końcu udało się wrócić do poziomów tak naprawdę sprzed zakupów. Kolosalny wpływ na tą informację miały dwie sprawy. Po pierwsze wyniki, które w Mobruku okazały się bardzo dobre. Za pierwsze półrocze Mobruk zanotował względem roku 2020 83,5% wzrostu do 131,5 miliona złotych. Ten przychód przełożył się na niespełna 56 milionów złotych zysku i jest to 110,8% więcej rok do roku. Zanotował też wzrost o 108% do 74 milionów złotych wskaźnik EBITDA. Wzrosły też wskaźniki rentowności EBITDA i jej rentowności netto, odpowiednio o 6,6 punktu procentowego oraz 5,5 punktu procentowego. Jak czytamy w komunikacie spółki, znaczący wzrost przychodów ze sprzedaży w analizowanym okresie jest efektem pozyskania nowych kontrahentów na rynku gospodarowania odpadami, realizacja zagospodarowania bomb ekologicznych, w szczególności w Gorlicach, no i niezmiennie to, co mówiłem w analizie, czyli wzrost cen i opłat za przetwarzanie odpadów. Dalej, jak zauważa prezes, Otoczenie rynkowe pozostaje sprzyjające i niezmienne i jesteśmy optymistami w odniesieniu do przyszłych wyników. No i a propos tego sprzyjającego otoczenia, no to dostrzega się znaczący potencjał wzrostu w obszarze bomb ekologicznych, których potencjał szacuje się na około 800 w Polsce. Przypomnę tylko, że nie każdy te bomby może przetwarzać i jest to dosyć duże pole do dobrych kontraktów ze strony Mobruku, ponieważ są to rentowne kontrakty i nie każdy jest w stanie takie bomby zagospodarować. Ale co ważniejsze, dosyć mocne spadki, które notowaliśmy niedawno, były spowodowane tym, że Mobruk został obciążony karą, a w zasadzie opłatą w wysokości 61 milionów złotych. Ta kara czy też opłata została nałożona przez marszałka województwa dolnośląskiego, jednakże Mobruk od niej się odwoływał. No i właśnie dzięki temu przez ostatnie tygodnie Mobruk notował spadki. Można było go kupić na poziomie około 300 zł, co było bardzo dobrą ceną. No i to odwołanie przyniosło skutek, ponieważ nałożoną podwyższoną opłatę przez decyzję marszałka województwa dolnośląskiego za składowanie odpadów w 2016 roku w kwocie właśnie 61 milionów złotych uchyliło samorządowe kolegium odwoławcze. Jak czytamy w komunikacie, zarząd spółki informuje, że dokonał analizy otrzymanej decyzji. Pomimo korzystnego rozstrzygnięcia dla spółki, zarząd kwestionuje uzasadnienie decyzji SKO, które pomija istotne dla sprawy okoliczności i fakty. No jest to o tyle ciekawe, że opłata nałożona przez marszałka województwa została uchylona, a Mobruk się z tym nie zgadza. I teraz drążąc dalej, prawdopodobnie chodzi o to, żeby zabezpieczyć się na przyszłość. Mamy tutaj do czynienia ze sprawą z 2016 roku, więc prawdopodobnie Mobruk dmucha troszeczkę na zimne i chciałby przyszłościowo zabezpieczyć sobie bardzo łatwe uchylanie kolejnych właśnie takich opłat. Co jest bardzo prawdopodobne i w przyszłości marszałek województwa dolnośląskiego w dalszym ciągu może takie opłaty próbować nałożyć. Ale jak widzimy, ta decyzja, to odwołanie, które kończyło się bardzo dobrze dla Mobruku, ponieważ cała ta kwota została uchylona, nie jest wystarczająco dobra i wynik tej sprawy nie jest satysfakcjonujący. Mimo to rynek zareagował bardzo dobrze i akcje wróciły do poziomu obecnie 364 zł, więc mniej więcej na tym poziomie, na którym mamy średnią cenę zakupu. Jeszcze jedna bardzo fajna i ciekawa informacja. Ja co prawda na temat eksportu paliw alternatywnych nie mam zbytniego pojęcia, ale Mobruk tymczasowo dostał pozwolenie na eksport takich paliw na Ukrainę do 10 ton takiego surowca i do 10 lutego 2022 roku. Spółka bardzo mocno chce wchodzić w ten segment, ponieważ jest on bardzo przyszłościowy i generalnie rzecz biorąc jest to pozytywna informacja z tego powodu, że to paliwo wytwarzane jest właśnie z odpadów, które Mobruk przetwarza. Ja osobiście mam nadzieję, że to tylko początek i jak zauważa Mobruk, no to jest potencjał odnośnie krajów wschodniej Europy czy też Niemiec, które są gotowe przyjmować paliwo wytworzone w naszych zakładach. No i co ciekawe, Mobruk jest pierwszym podmiotem w Polsce, który takie prace czy też działalność będzie wykonywał. Ja Mobrukowi cały czas się przyglądam i uważam, że jest to bardzo fajna spółka, w dalszym ciągu fajnie wyceniona i w tej cenie myślę, że dalej warto zaopatrzyć się w akcje tej spółki, tym bardziej, że ostatnimi czasy dostaliśmy wiele dobrych informacji. Drugą spółką jest spółka Ten Square Games, obecnie wyceniana na 550 zł. My zakup dokonywaliśmy poniżej 500 zł. Mamy też wyniki za drugi kwartał. Zysk netto spółki w drugim kwartale sięgnął 33 milionów 400 tysięcy złotych i jest to o 30,5% więcej niż przed rokiem. Ale nie pokrywa się to z analizami analityków. Według PAP Biznes taki szacunek wyniósł 40,5 miliona, a wynik obniżyły o 3,8 miliona złotych koszty rezygnacji produkcji z gry Golf Royale, o którym też wspominaliśmy sobie w analizie, która na kanale była niedawno. Spółka wskazuje też, że negatywny niegotówkowy wpływ programu motywacyjnego na wyniki spółki w drugim kwartale wyniosły 10 milionów 300 tysięcy złotych. Co ciekawe, to przychody z tej głównej gry Fishing Clash spadły w drugim kwartale o 12,7% wobec pierwszego kwartału do 115 milionów złotych, ale przychody z gry Hunting Clash wzrosły kwartalnie o 13% do niemal 30,5 miliona złotych, co mnie osobiście bardzo cieszy, ponieważ druga odnoga zaczyna po prostu działać. I tak naprawdę Ten Square Games nie jest spółką jednej gry. Oczywiście ciekawą informacją było też wejście firmy na rynek chiński, z tego też powodu ja spółkę do portfela zakupiłem i firma podała, że po otrzymaniu pozytywnej decyzji w sprawie licencji na Fishing Clash w Chinach prowadziła bardzo intensywne prace mające na celu udostępnienie gry wraz z płatnymi funkcjonalnościami w chińskim sklepie internetowym Apple'a, co nastąpiło pod koniec lipca. W najbliższych tygodniach Fishing Clash będzie również udostępnione w chińskich sklepach na urządzeniach z systemem Android. Natomiast ciekawostką jest to, że w ostatnim czasie w Chinach weszła też regulacja odnośnie grania przez nieletnich właśnie w płatne gry i spółka informowała, że w ich grę gra mniej więcej, albo raczej dokonuje płatności 1% graczy nieletnich. Tak więc jakby ta regulacja nie ma większego wpływu na wyniki finansowe. No i jak przejdziemy sobie do następnego artykułu, no to wyniki Fishing Clash w Chinach powyżej oczekiwań Ten Square Games. Spółka jest bardzo zadowolona z gry na początku, ale za nami dopiero około jeden miesiąc. Pierwsze dane są lepsze od naszych oczekiwań i oczekiwań naszego partnera. Tak więc osobiście widzę bardzo duży potencjał w tych Chinach i myślę, że spółka ma przed sobą bardzo dobre miesiące.
Ostatnią ciekawą informacją jest to, że krótka pozycja na akcjach Ten Square Games zniknęła z rejestru KNF. Przypomnę, że takie wpisy do rejestru pojawiają się, jeżeli ktoś ma krótką pozycję na minimum 0,5%, co jest dosyć pozytywnym aspektem ze względu na to, że po prostu na Ten Square Games nikt, co przysłowiowo mówiąc, nie shortuje. No więc w ostatecznym rozrachunku jesteśmy powyżej kreski i to nawet blisko 11%, więc to jest to bardzo dobry wynik. Jesteśmy po dywidendzie i tak naprawdę nic, tylko cieszyć się i czekać na kolejne wyniki, a może i kolejną dywidendę już w przyszłym roku. Jeżeli chodzi o amerykański portfel w Interactive Brokers, to za dużo dzisiaj nie pokażę, ze względu na to, że w Interactive Brokers, kiedy nagrywam ten materiał, trwają jakieś prace serwisowe, w związku z czym dzisiaj pokażę tylko Excela i kilka informacji, a pod koniec września opowiem troszeczkę o Interactive Brokers. Nie chciałbym po prostu opóźniać publikacji tego odcinka już dłużej. Na wstępie, jeżeli chodzi o Interactive Brokers i giełdę amerykańską, no to 5 sierpnia trafiło do portfela 5 akcji spółki Altria Group, czyli spółki, która zajmuje się sprzedażą i produkcją papierosów. Cena zakupu to $47,27, a do portfela trafiła tak naprawdę dlatego, że oczywiście ma dobre fundamenty, jest fajną spółką przynoszącą dobre zyski w postaci dywidend, ale też chciałem wypełnić kalendarz dywidend, żeby w każdym miesiącu dostawać po prostu dywidendę. I w miesiącach, w których Altria wypłaca dywidendę, ja miałem po prostu pustkę. W międzyczasie 1 września otrzymaliśmy dywidendę ze spółki Enbridge, z racji tego, że posiadamy 4 akcje tej spółki, ale o tym opowiem w następnym odcinku, gdyż jest to dywidenda już wrześniowa, w związku z tym na razie zostawmy ten temat. Chciałbym tylko zakomunikować, że taka dywidenda jest, a już niedługo zbliża się też dywidenda ze spółki Prudential. To, co mogę pokazać, to jesteśmy aktualnie po sesji w Stanach, na której tak naprawdę nic ciekawego się nie wydarzyło, ale odnośnie spółek, no to mamy stratę w Verizonie, w którym nic generalnie się zbytnio nie działo. Tak jak mówiłem, jest to nudna spółka dywidendowa, która po prostu ma te dywidendy płacić i co roku je zwiększać. Ale mamy też stratę i to dosyć dużą w okolicach 10% na spółce abbvie. Ta korekta miała miejsce kilka dni temu, spółka odbiła się troszeczkę od dna, a potem znowu zaczęła nurkować. Obecnie cena akcji to 107,5 dolara, a spowodowana była komunikatem ze strony FDA, czyli jak mi to tłumacz przetłumaczył, Agencji do Spraw Żywności i Leków. I w skrócie w komunikacie możemy przeczytać to, że po prostu są większe restrykcje nałożone na informacje pacjentów, którzy korzystają z tych leków, to znaczy o potencjalnym zwiększeniu ryzyka poważnych zachorowań związanych z sercem, rakiem, zakrzepami krwi i śmiercią z powodu właśnie korzystania z tych leków. W związku z czym jest to po prostu taka regulacja, która nakłada obowiązek na informowanie korzystających z tych leków o powikłaniach, które mogą wyniknąć. Pytanie tylko, czy rynek poprawnie zareagował tak negatywnie na tę informację. Ja osobiście oceniam ją bardzo neutralnie i raczej nie wpływa ona na działalność abbvie. W opisie do filmu zostawiam ten link do artykułu i jeżeli ktoś chce, no to polecam zapoznać się, ewentualnie można sobie ten artykuł przetłumaczyć i wszystko dokładnie wyczytać. Wspominałem też o zakupie Altrii i ja ten zakup celowo dokonałem w takim momencie, ponieważ spodziewałem się jednej rzeczy, o której zresztą opowiem w następnym odcinku. Chodzi konkretnie o podwyższenie dywidendy. No i właśnie takie podwyższenie miejsce miało ze strony Altrii, która zwiększyła o 4,7% dywidendę z 86 do 90 centów na akcję w każdym kwartale. Oczywiście miało to swoje odzwierciedlenie w kursie i mniej więcej od tego momentu Altria jest już powyżej $50. Więc w następnym odcinku skupimy się mocno na rynku amerykańskim i ewentualnie przejrzymy sobie informacje z rynku polskiego, ponieważ jest o czym rozmawiać właśnie w Stanach, chociażby o pierwszych dywidendach, czy też o tym, jak wygląda zwiększenie dywidendy, bo o to w końcu chodzi i to jest w mojej strategii. Tak więc takie krótkie overview na całe portfolio w tym miesiącu. Proszę wybaczyć mi spóźnienie, ale niestety kłopoty techniczne i natłok obowiązków nie pozwoliły mi wcześniej opublikować odcinka, ale następne będą już planowo i pod koniec miesiąca wracamy z podsumowaniem portfela. No i jeszcze dwie takie uwagi, bo dostaję na przykład pytanie o to, czy newsletter się zepsuł. Nie, nie zepsuł się, ja po prostu żadnych transakcji nowych nie dokonywałem od zakupu Altrii. Możliwe, że niedługo się to zmieni, ale jeszcze nie teraz. I jeżeli oczywiście coś kupię, to na pewno wyślę newsletter. A jeżeli ty chciałbyś otrzymywać takie informacje, to właśnie teraz zachęcam Cię do zapisu na newsletter. Jest on na stronie finansowa.tv po prawej stronie. Wystarczy podać swój mail, zaznaczyć zgodę na zapisanie się na newsletter i kliknąć zapisz się. W tych trzech krokach zapisujesz się na newsletter i otrzymywał będziesz aktualizację w portfelu. W następnym odcinku opowiem też troszeczkę o tym, jakie spółki śledzę i dlaczego. I chciałbym właśnie skupić się na rynku amerykańskim, bo tam w najbliższym czasie będziemy prawdopodobnie kilka transakcji wykonywali. Więc w tym krótkim odcinku byłoby to na dzisiaj tyle. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji na kanale. Jeżeli masz jakieś pytania, to do zostawienia ich w komentarzu pod filmem. A na sam koniec zapraszam Cię też pod adres finansowa.tv/podcast, gdzie umieszczony został już pierwszy odcinek podcastu pod tytułem 5 powodów, dlaczego inwestowanie dywidendowe jest super. A jeżeli masz ochotę słuchać tego podcastu, to słyszymy się w każdą środę rano w każdej z najlepszych aplikacji podcastowych Apple, Spotify czy też Google.
Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!